Siema wszystkim. Dawno nas nie było, taka mała aktualizacja tego, co się dzieje. Także za chwilę będę opowiadał wszystko. Jak widać płot. Płot już mamy. Mamy też i bramę, ale za chwilę do niej przejdziemy. I co mamy? Mamy też fotowoltaikę. Wczoraj została skończona. Także w dniu wczorajszym poszły papiery do Taurona. No, czekamy teraz na jakiś tam telefon z ich strony i umówienie się na przełożenie, yy, przełożenie zegara, no, tak zwanego licznika na yy, dwukierunkowy. To nie zostało zrobione teraz, może tak odskoczymy trochę. Nie została zrobiona jeszcze elewacja. Yy, po w sumie czterech, pięciu dniach próby dodzwonienia się do wykonawcy udało się dodzwonić. Także będzie robione. Aha. Dzisiaj czekamy na odpowiedź od z okna tarasowego. Jak widzicie, teraz jeszcze nie jest wykute. Będzie dopiero wykuwane, wstawiane. Co? Jeżeli widzicie to zwisające kable, to elektryka, jakieś tam zewnętrzne oświetlenie, przygotowanie pod rolety. Takie rzeczy mamy, mamy już zrobione. No, sporo by opowiadać ogólnie, bo bardzo długo czekaliśmy na zmianę, yy, zmianę licznika na yy, zmianę licznika, słuchajcie, na yy, ten trzyfazowy. Gdzieś tam nagraliśmy z Karolą, jak jechaliśmy, yy, film o tym wszystkim, no ale nie doszło do realizacji. Za to gdzieś was trochę przepraszam, bo miał być, a go nie ma. No, tu jest omawiana brama. Na chwilę obecną jeszcze jest na etapie otwierania ręcznego, bez siłowników. Że tak to wygląda. Dobra. Co jeszcze przed domem? Może wyjdę wyżej, to będziecie więcej widzieć. Było czysto? Już nie jest czysto, nie? Gdzieś pozbyliśmy się gruzu, no ale ze skuwania tego starego ogrodzenia, tam były takie murki pod spodem.
No i szły one przez połowę działki, tak? Gdzieś tam nachodziły na fotowoltaikę. Nie chcieliśmy tego potem, żeby, mimo że gdzieś tam będziemy podnosić delikatnie ten teren, delikatnie, to no to przeszkadzałoby to w koszeniu. No i, i, i pod, została podjęta decyzja, że wyrywamy to, to, więc było chwilę zabawy, nie? Tu jeszcze okna. Z oknami też jest historia, pewnie Wam w następnym filmikach opowiem trochę. Jak wiecie tam albo nie wiecie, wystawiliśmy używane okna na sprzedaż. No i o co? Przyjechał pan, wziął, jeszcze zapłacił. Także metoda <laughs> może nie zero waste, ale odzyskuj co możesz, to no bardzo, bardzo nam przyświeca. Tak bym to powiedział. Jeżeli możesz na czymś zarobić, a tobie jest to niepotrzebne, to czemu by tak właśnie nie zrobić, nie? No trochę, trochę złomu zostało wywiezione. Także oczywiście kasa z tego złomu już na coś tam poszła. Eee, co z tymi płytkami? No właśnie, co z tymi płytkami? No i teraz przejdźmy do ocieplenia. No jak widzicie, tutaj już Wam coś pokażę. Jest taka sytuacja, że tutaj już praktycznie zamykając drzwi, te płytki lekko wystają poza, o może tak, wystają poza ramę. No i zaczyna się pojawiać problem tego typu, że za chwilę będziemy mieli problem, o może tak, będziemy mieli problem z otwarciem, bo tu zawsze jakiś styropian dwójka musi przejść. Więc nie wiem, czy to jeszcze nie będzie, nie będzie to po prostu, yy, czy nie będzie to po prostu za chwilę skuwane te płytki przed, przed elewacją, no ale muszę to gdzieś tam dogadać, jak to będzie robione, yy, czy tylko klejem zaciągną, czy, czy faktycznie, no zobaczymy. Czy styropian będzie. Co w domu? W domu w sumie trochę się zmieniło, ale to przejdźmy może pierw do piwnicy, pokażę Wam w filmiku, jeśli ktoś by sobie życzył. Jeżeli będę widział w komentarzach, że o takie coś pytacie, załączę, yy, załączę yy, model tych naszych paneli. Są to czterysta trzydzieści pięć chyba wat. Ma każdy z nich, jak się nie mylę. Tu macie falownik Foxa, firma Fox. No tu chłopaki dosyć, dosyć fajnie porobili to. No tu jeszcze jest instalacja cała niepodłączona, to jest na razie taka, wiecie, ala prowizora, no ale gdzieś tu ja też już coś tam podpiąłem, gdzieś mam jakieś oświetlenie w domu, troszkę światła już jest. Czemu to korytko? No to korytko z tego powodu, że falownik jest w domu. Gdyby tego falownika nie było w domu, by był na zewnątrz pod instalacją, no to nie było, nie byłoby potrzeby ciągnąć e, instalacji w tych korytkach.
Ale że, no, że jakby kablami, którymi idzie do falownika prąd z paneli, no może się wytwarzać łuk, tak? Także może tam do czegoś dojść. Ale mam, mamy nadzieję, że do niczego nie dojdzie. Także tak to wygląda. Tu jesteśmy, nie wiem czy to, o, trochę szyba, szyba brudna, wybaczcie. Ale nie myliśmy szyb jeszcze w tym roku. <laughs> Okien. Dobra. Mm. No i co? Mieliśmy oczywiście problem z elektryką tutaj, jako była, że była nieruszana elektryka w piwnicy. No to już się pojawił pierwszy problem, bo któregoś dnia przyszedłem i najzwyczajniej nie było prądu w całym budynku. Jak wiecie, mamy podłączoną pompę. E, mamy podłączoną pompę. Mm, mamy podłączoną pompę w studni, która gdzieś tam odpompowuje nam tą wodę niechcianą. E, no i by była porażka, nie? Gdyby zaczął, gdyby zaczął padać deszcz, ta studnia by się przepełniła, no to byśmy mieli mały problem. Ale na szczęście byliśmy, byliśmy w pogotowiu, zauważyłem to i, i razem mm, z tatą tam żeśmy podziałali. Instalacja, jak widzicie, jest nieuruchomiona. Uruchomiliśmy ją oczywiście na początku, wczoraj. No ale z racji, że nie ma tego dwukierunkowego licznika, no to nie ma potrzeby, bo działałaby nam na szkodę. Znaczy ciągłaby prąd, to co by produkowało, po prostu byłoby jako zużycie, więc, więc nie chcemy takiego rozwoju sprawy. Poczekamy na ten, mam nadzieję, że w tym roku jeszcze coś, jeszcze coś z tego słońca chycimy, nachycimy trochę tego, tego prądu gdzieś tam uda nam się pozyskać. No, yy, co mogę powiedzieć? A muszę powiedzieć przede wszystkim, to tak jak mówię jeszcze, jeśli będziecie chcieli, to jesteście tu z okolic Śląska, Rybnik, Gliwice, myślę, że Katowice też chłopcy, chłopaki by obsłużyli, Bytom, te tutaj krańce, można powiedzieć, to Orzesze, Żory. No to słuchajcie, jest to jedyna, naprawdę, i muszę to powiedzieć, jest to jedyna ekipa, jedyni fachowcy, którzy zawsze, powtarzam, zawsze odpowiadali nam na każdego maila, każdy S M S, każdy telefon. Jeżeli nie odbierali, to odzwaniali i nie trwało to, uważajcie, nie trwało to dwa trzy dni, a, a tak jest przy fachowcach, bynajmniej z tymi, z którymi ja mam kontakt. Tylko jest to, nie wiem, wieczorem odzwoniony telefon, ewentualnie następny dzień gdzieś tam, czy ze mną, czy, czy z Karolą jest kontakt, jest sprawa wyjaśniana, jakieś tam nasze zapytania są, są wyjaśniane, dostajemy odpowiedzi, więc wiemy wszystko. No więc, tak jak mówię, no jeżeli ktoś będzie zainteresowany, To, to, to zachęcam, bo i dam, dam naprawdę dam kontakt do nich, bo no bo wywiązali się ze swojej umowy, z naszej umowy, solidni, jak widzicie, no instalacja uważam, że jest zrobiona dobrze. Zobaczymy, jak to będzie pracować. Też oczywiście o tym Was poinformuję. No i tak mówię, no, na, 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 na dzień dzisiejszy wygląda to dla mnie, dla mnie wygląda to dobrze. To jest ich praca. Panele, wszystko postawione tak jak ma być, piony, poziomy. Byłem, brałem, można, może nie, nie że brałem udział, ale gdzieś tam podpatrywałem ich, ich pracę. Także solidnie, nie jakieś tam półśrodki, że a dobra będzie, tylko musi być, musi być tak jak, tak jak być powinno i, i robią to naprawdę dobrze, nie? Także co, no z tej aktualizacji tyle. Nie będę przeciągał jakoś nie wiadomo jak tego filmu. Chciałem Wam właśnie pokazać ten płot i, i, i tą fotowoltaikę, bo, bo to są dwie rzeczy, które gdzieś tam cieszą, no i zostały od, od A do Z zrobione. No jeszcze ewentualnie tą fotowoltaikę trzeba podpiąć, no i ten, i ten, te siłowniki do bramy, ale, ale to też gdzieś tam chwilkę się wstrzymamy, bo, bo nie ma jeszcze takiego musu na razie. Dobra, no to zapraszam do kolejnego filmu, do poprzednich również. Eee, Za swoje dłuższą, za swoją dłuższą nieobecność Was przepraszam, no ale raz, że nie miałem weny, a dwa, że, że było tyle innych obowiązków i, i, i pracy tutaj, że, no, że nie było kiedy po prostu. A też miałem problem z laptopem, bo no nie miałem po prostu sprzętu, żeby to wszystko po, poogarniać. Był w naprawie. Także, także myślę, że już wrócimy do normalnego, normalnego nagrywania i, e, i, i częstszych filmów. Dobra. Zapraszam do subskrypcji, łapkę w górę, łapkę w dół, kliknij dzwoneczek. Będziesz informowany o kolejnych filmach. Do zobaczenia.